Ekran za mną był wypełniony harmonogramami wdrożeń i protokołami migracji serwerów, ale wszystko, co słyszałem, to nieustanne brzęczenie mojego telefonu. Byłem w połowie zdania, prowadząc zespół wykonawczy przez wdrożenie zabezpieczeń, gdy wibracje nasiliły się 3, 4, 5 z rzędu. Zatrzymałem się. Nigdy nie przerywam prezentacji, zwłaszcza tak ważnej, ale coś w moim wnętrzu się skręciło. Usprawiedliwiłem się szybkim „daj mi chwilę” i wyszedłem. W korytarzu odblokowałem telefon i wpatrywałem się w niego. Pierwsza wiadomość była od mojej matki. Nie jesteś zaproszona, Serin cię tam nie chce. Zamrugałam, myśląc, że źle przeczytałam. Następna wiadomość nadeszła jak na zawołanie. Nastąpiła zmiana planów. Serin uważa, że robiłaś ślub tylko dla siebie. Rodzice Caleba zaoferowali pomoc, ale poprosili o dzień bez dramatów. Ręce mi drżały. Przewinęłam dalej. Proszę, nie przesadzaj. Ona po prostu chce, żeby ten dzień był idealny. Mamy nadzieję, że to zrozumiesz. Zrozumieć. Po pokryciu depozytu za miejsce, po opłaceniu cateringu, wynajęciu fotografa, ponad 98 tysięcy dolarów wydatków, z których każdy został przelany z mojego konta z cichą nadzieją, że może, tylko może, zbliży nas to do siebie. A teraz, teraz byłam wymazywana, odkażana z dnia, który uczyniłam możliwym. Czułam, jak ciśnienie rośnie mi za oczami, ale zmusiłam się do wyprostowania. Tętno waliło mi jak oszalałe. Odpisałam mamie jednym słowem. Dlaczego? Jej dymek mrugał przez długi czas, zanim całkowicie zniknął. Po powrocie do sali konferencyjnej powietrze stało się cięższe. Podniosłem kliker i dokończyłem prezentację, w pełni kontrolując autopilota. Nikt nie zauważył zmiany. A może zauważyli? Ale nikt nie zapytał. Tej nocy siedziałem na kanapie z wciąż otwartymi wiadomościami. Szczęka mi się zacisnęła. Zostałem nie tylko wykluczony. Zostałem odrzucony. I po raz pierwszy w życiu coś we mnie nie zwiędło. Paliło się. W naszym domu na Rosewood Street role nie były przypisane. One po prostu się zdarzały. Sorin dostał blask. Ja dostałem schowek. Kiedy rury pękły podczas zimowych mrozów, to ja wygooglowałem pogotowie hydrauliczne, podczas gdy mama się denerwowała. Kiedy tata znów zapomniał o rachunku za prąd, to ja zadzwoniłem do firmy energetycznej i ustaliłem plan płatności. Miałam 12 lat. Sorin wciąż się orientuje, mówiła mama, gdy wskazywałam na brak równowagi. Zawsze wiedziałaś, co robić. Zaczęłam nosić kompetencje jak zbroję, nawet gdy szczypały. Sorin płynął przez szkołę na chmurze przedłużeń na ostatnią chwilę i uroku. Nie spałem, przepisując eseje, kodując zeszyty kolorami, budując systemy tam, Gdzie ich nie było. Ona wirowała podczas treningów cheerleaderek. Zgłaszałam się na ochotnika na targi nauki i sama wypełniałam formularze FAFSA. Nikt nie był zaskoczony, gdy zostałam maturzystką. Po prostu poczuli ulgę, że ich nie zawiodłam. Wyjechałam na studia do Seattle z dwoma torbami podróżnymi i cichą obietnicą, że nigdy nie będę polegać na nikim tak, jak wszyscy polegali na mnie. 4 lata później przeszedłem przez scenę same Camelot z ofertą pracy już w reku. Pracowałem do późna, agresywnie oszczędzałem i mieszkałem w kawalerce z cienkimi jak papier ścianami, podczas gdy inni popijali szampana ze swoimi pierwszymi wypłatami. Kiedy nasz startup został sprzedany, obudziłem się jako milioner. Bez ogłoszenia, bez luksusowego samochodu. Tylko spokojny stan konta w pierwszym oddechu przestrzeni, jaką kiedykolwiek znałem. Wtedy zaczęły się telefony. Samochód taty wymagał wymiany. Mamie obcięto godziny pracy. Sorinowi źle skończyła się umowa najmu. Pomagałem za każdym razem. Nie dlatego, że zostałem poproszony, ale dlatego, że zostałem przeszkolony, aby przewidzieć prośbę, zanim nadejdzie. Więc kiedy Sorin się zaręczył, pomoc przy ślubie była kolejnym niewypowiedzianym oczekiwaniem. Zaczęło się od telefonu o północy. Głos Sorina brzęczał bez tchu. Talia, on się oświadczył. Na łodzi o zachodzie słońca. Było idealnie. Byłam zaspana, ale szczęśliwa. Brzmiała, jakby wyszła z jednej z tych tablic na Pinterestie, które przeglądała w liceum. Powiedziała, że chce małego ślubu, intymnego i uroczego. Potem wspomniała o posiadłości Griffin, miejscu, o którym wiedziałem, że zaczyna się od 50 tysięcy dolarów amerykańskich, tylko za podstawy. Nie martw się, dodała pośpiesznie. Rodzice Caleba rozważają pomoc. I wiem, że mama i tata nie mogą wiele zrobić. Ale coś wymyślimy. Może po prostu pomożemy w drobnych sprawach. Zgodziłam się, nie pytając o szczegóły. Zawsze mówiłem tak. 2 tygodnie później podczas brunchu podsunęła mi arkusz kalkulacyjny. Był kolorowy i przerażający. Całkowity budżet 120 tysięcy dolarów. Drobne rzeczy najwyraźniej obejmowały cały depozyt za miejsce, fotografa, catering i tuzin innych niezbędnych rzeczy. Czekamy tylko na odpowiedź od rodziców Caleba, powiedziała z wyćwiczoną bezradnością w oczach. Nie są jeszcze w pełni zaangażowani. Zanim zdałem sobie sprawę, że my to załatwimy oznacza, ty to załatwisz, zdążyłem już przelać depozyt za posiadłość Griffinów i zapłacić pierwszą fakturę za catering. Telefony nie ustawały. Kwiaciarnia potrzebowała szybkiej wpłaty. Sukienka od projektanta, w której się zakochała, została wykropka. Zespół, który Caleb uwielbiał, nagle miał wolne miejsce, jeśli szybko się pospieszyliśmy. Za każdym razem brzmiało to jak nagły wypadek. Za każdym razem wydawało się, Że tylko ja mogę uratować sytuację. Tworzyłam arkusze kalkulacyjne, śledziłam wpływy i przekonywałam samą siebie, że gdy wesele dobiegnie końca, znów będę mogła odetchnąć. Że będą pamiętać, że to dzięki mnie wszystko się udało. Ale gdzieś między trzecią fakturą a piątą pilną prośbą o Venmo przestałam być siostrą, a zaczęłam być cichym partnerem biznesowym, który nigdy nie był na zdjęciach, ale zawsze płacił rachunek. A kiedy w końcu zapytałam, jaki jest wkład rodziny Caleba, Saryn zawahała się. Są niepewni. Powiedzieli, że może później. To po prostu stresujący czas. Najwyraźniej nie było to dla nich wystarczająco stresujące, by przegapić wyjazd do spa, który zarezerwowali na jej wieczór panieński. Zaczęło się od drobiazgów, czatu grupowego, do którego nie zostałam dodana, spotkania florystycznego zaplanowanego podczas mojego kwartalnego przeglądu, degustacji tortu, o której dowiedziałam się z otagowanego zdjęcia na Instagramie Saryn. Za każdym razem, gdy pytałam, miała powód. Nie sądziłam, że będziesz wolna. Pomyślałam, że mama może pójść zamiast mnie. Chciałam ci powiedzieć, że to było w ostatniej chwili. Chciałem jej wierzyć. Wmawiałam sobie, że jest po prostu przytłoczona. Ale w miarę upływu tygodni schemat się utrwalał. Płaciłem rachunek za decyzje, do podjęcia których nie zostałem zaproszony. Wciąż się pojawiałem, dostosowywałem swoje spotkania, jeździłem wcześniejszymi pociągami, próbowałem wrócić do procesu, który po cichu toczył się beze mnie. Pewnego popołudnia wpadłem do butikowego hotelu niedaleko mieszkania Saryn, by podrzucić wydrukowane umowy, o które prosiła. Zatrzymałem się w kawiarni na kawę i zauważyłem ją dwa stoliki dalej, pogrążoną w rozmowie ze swoją druhną, Kendrą. Zamarłam, gdy usłyszałam swoje imię. Ona ma takiego bzika na punkcie kontroli, powiedziała Saryn, nawet nie zniżając głosu. To, że płaci, nie oznacza, że to jej ślub. Kendra upiła łyk latte. Tak, ale przynajmniej się nie zadłużasz, prawda? Saryn zaśmiała się lekko. Niewielka cena za jej arkusze kalkulacyjne i pasywnie agresywne komentarze. Chciałabym tylko, żeby wysłała pieniądze i trzymała się od tego z daleka. Cofnąłem się, zanim mnie zobaczyli, trzęsły mi się ręce. Tej nocy wpatrywałem się w oznaczony kolorami budżet, który organizowałem godzinami, nagle nie wiedząc, dla kogo go stworzyłem. Przez cały ten czas myślałem, że pomagam. Wspierałam. Byłam siostrą, która się pojawia. Okazało się jednak, że to pojawienie się było problemem. A w następnym tygodniu było jeszcze gorzej. Wiadomość przyszła podczas naszego poniedziałkowego stand-upu, zagrzebana między powiadomieniami na Slacku i alertami dotyczącymi wdrażania kodu. Kuzyn ze strony Caleba, ktoś, z kim prawie nie rozmawiałem, napisał do mnie. Hej, przykro mi słyszeć, że nie przyjdziesz. Mam nadzieję, że czujesz się lepiej. Wpatrywałam się w niego zdezorientowana. Potem drugi. Saryn powiedziała, że masz epizody. Nie wiedziałam.
Że jest aż tak źle. Moje ręce zrobiły się zimne. Epizody. Zadzwoniłam do mamy na przerwie. Odebrała po trzecim dzwonku, już się usztywniając. Talia, miałam do ciebie zadzwonić dziś wieczorem. Co im powiedziała, zapytałam. Nastąpiła przerwa. Powiedziała tylko, że ostatnio jesteś przytłoczona. Że może stres wpływa na twoje zachowanie. Przytłoczony. Tak to teraz nazywamy, powiedziałam płaskim głosem. Więc zamiast przyznać, że zapłaciłam za 90% jej wesela, będąc ignorowaną i obrażaną, powiedziała rodzinie Caleba, że jestem niestabilna psychicznie. Nie miała tego na myśli. Jest pod tak wielką presją, powiedziała cicho mama, jakby to poprawiało jej nastrój. Rodzice Caleba w końcu są gotowi na ślub. Ona po prostu boi się, że coś to zepsuje. Coś takiego jak ja. Cisza. To nie ja jestem problemem, powiedziałam bardziej do siebie niż do niej. Problemem jest to, że ona okłamuje wszystkich, łącznie z tobą, a ty wolisz chronić fantazję, niż się do tego przyznać. Kochanie. To skomplikowane. Nie, właściwie to nie. Rozłączyłem się, zanim zdążyła powiedzieć coś więcej. Stałem w swoim biurze, wpatrując się w swoje odbicie w ciemnym ekranie monitora i coś we mnie drgnęło. Nie złość, nie smutek. Jasność. Nigdy mnie nie zobaczą. Chyba że przestanę tak łatwo znikać. Następnego ranka zrobiłem coś, czego nikt z nich się nie spodziewał. Nie spałem tej nocy. Usiadłam przy kuchennym stole z kubkiem zimnej herbaty i blaskiem ekranu laptopa, otoczona wydrukowanymi umowami, wiadomościami e-mail i arkuszami kalkulacyjnymi, które znałam na pamięć. Miałam rachunki za wszystko: depozyt za miejsce, catering, kwiaty, fotografa, wypożyczalnię, 55 plików do planowania, oznaczone kolorami i obsesyjnie aktualizowane przez ostatnie 6 miesięcy. Wszystko to znajdowało się w folderach oznaczonych jako ślub Saryn i Caleba. Otworzyłam nowy dokument i wpisałam 3 nagłówki kolumn: płatności oczekujące, usługi anulowane, bezzwrotne. Przechodziłam linijka po linijce, mapując każdego dolara. Bez złości, bez płaczu, z chirurgiczną precyzją. Zacząłem od miejsca wydarzenia. Umowa z Griffin Estates zawierała klauzulę o częściowym zwrocie kosztów, które zostały anulowane z ponad 72-godzinnym wyprzedzeniem. Zadzwoniłam do koordynatorki, Susan, osoby, z którą spędziłam miesiące na mailowaniu w te i z powrotem. Cześć Susan, tu Talia Rowan. Muszę anulować rezerwację. Nastąpiła przerwa. Mogę zapytać dlaczego? Nie biorę już udziału w weselu, za które zapłaciłam i nie mogę go dalej wspierać. Trzeba jej przyznać, że nie naciskała. Przeprowadziła mnie przez proces anulowania i zwrotu pieniędzy, a nawet zaoferowała wysłanie oświadczenia do celów podatkowych. Następnie przyszła kolej na kwiaciarnię, DJ-a, wypożyczalnię i obsługę barmańską. Jeden po drugim cofałem wszystko.
Co powiedziałem? Większość sprzedawców była wyrozumiała. Kilku już wiedziało. Najwyraźniej wieści szybko się rozeszły. Nie jesteś pierwszy, powiedział mi cicho fotograf, ale możesz być najodważniejszy. Do wczesnego wieczora udało mi się anulować wszystkie zamówienia. Przelałem częściowe zwroty na moje konto oszczędnościowe i wylogowałem się. Następnie przeszedłem do folderu wspólnego planowania, do którego wszyscy mieli dostęp, ale nikt nie miał w nim udziału. Pobrałem wszystko, wykonałem kopię zapasową i usunąłem z chmury. Wszystko zniknęło. Każdy plan miejsc, każdy cytat, każdy arkusz kalkulacyjny. Zamknąłem laptopa i odetchnąłem. Nie zdawałem sobie sprawy, ile miejsca to wszystko zajmowało fizycznie, psychicznie i emocjonalnie. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam się nieważka. I wtedy zadzwonił mój telefon. Nie musiałem patrzeć, by wiedzieć, że to Seren. Gdy tylko odebrałem, była już w połowie krzyku. Co do cholery jest z tobą nie tak? Głos Seren rozległ się w słuchawce. Właśnie dzwonili z lokalu. Kwiaciarnia odwołała. Wszystko się sypie i to twoja wina. Nie wzdrygnąłem się. Dałeś jasno do zrozumienia, że nie jestem mile widziany. Rujnujesz mi życie z powodu swojej zazdrości. Nie, powiedziałam cicho. Odzyskuję swoje. Chciałaś idealnego ślubu beze mnie, teraz nie masz ani jednego, ani drugiego. Szlochała, a potem się rozłączyła. 5 minut później zadzwoniła moja matka. Pozwoliłem jej przejść do poczty głosowej. Potem przyszedł mój ojciec i seria SMS-ów, których nie chciało mi się czytać. Zablokowałem je wszystkie. Nie ze złości, ale z instynktu samozachowawczego. Otworzyłem okno przeglądarki i wyszukałem domki na wybrzeżu Waszyngtonu. Znalazłem jeden schowany w drzewach w pobliżu odcinka plaży, który pamiętałem z podróży lata temu. Żadnego Wi-Fi, żadnych usług. Po prostu cisza. Zarezerwowałem go na tydzień, spakowałem walizkę i wyjechałem następnego ranka. Zanim jeszcze miasto się poruszyło. Żadnego ogłoszenia. Żadnych wyjaśnień. Zanim zorientowali się, że mnie nie ma, byłem już na promie, z wiatrem w twarz, z wyłączonym telefonem, patrząc, jak linia brzegowa znika za mną. W moim sercu nie było zemsty. Tylko cisza. Tylko przestrzeń. A gdy łódź dryfowała w kierunku półwyspu, poczułem, jak coś rozluźnia się w mojej piersi, rozluźnia się, co trwało lata. Kabina była mniejsza niż się spodziewałem. Jeden pokój, piec na drewno i poobijany stół kuchenny, który stał się moim sanktuarium. Zostawiłem laptopa w domu. Mój telefon pozostał wyłączony. Cisza nie była pusta. To był rodzaj obecności, której nie czułem od lat. Każdego ranka wędrowałem po wilgotnych szlakach pachnących sosną i mchem.
Drugiego dnia zabrałem ze sobą dziennik. Nie taki, jaki prowadziłem do pracy czy planowania, ale puste strony bez linii, na których zapisywałem wszystko, czego nigdy nie powiedziałem na głos. Pisałam o pominiętych urodzinach. Nocach, które spędziłam nad podatkami taty. O Bożym Narodzeniu, kiedy zapłaciłam za prezenty dla wszystkich i nikt tego nie zauważył. O poczuciu bycia użyteczną, ale nigdy nie cenioną. Bycia liczonym, ale nigdy nie liczonym. Piątego dnia znalazłem wodospad na końcu wąskiej ścieżki. Usiadłem w pobliżu i podarłem każdą stronę dziennika na paski, pozwalając im wpaść do nurtu jeden po drugim. To było dziecinne i święte uczucie. Kiedy opuściłem półwysep, ból przyszedł ze mną. Ale był inny. Ostrzejszy, ale teraz na moich warunkach. Zarezerwowałem terapeutę, zanim się rozpakowałem. Doktor Kessler nie zapytała od razu o historię. Zapytała, kim jestem, kiedy nie naprawiam rzeczy dla innych ludzi. To było pierwsze pytanie, które doprowadziło mnie do płaczu. Zaczęliśmy powoli, od wzorców, granic, mitów rodzinnych. Pojawiałam się co tydzień. Przestałam usprawiedliwiać to, co czułam. Przestałam wyjaśniać, kim jestem. Żal nie zniknął, ale przestał kontrolować pokój. A kiedy nadeszły święta, nie wróciłam do Eugena. Miałem inne plany. Moje własne. Wiosna nadeszła po cichu. Żadnych wielkich odkryć, tylko małe wybory, które się sumowały. Zmieniłem podpis pod e-mailem. Wypisałem się z grupy tekstowej. Przestałem odpowiadać na pytania, które zaczynały się od „czy możesz po prostu”. Przekierowałem energię, którą poświęcałem na zarządzanie kryzysami innych ludzi. Stypendium z kodowania dla dziewcząt w wiejskich szkołach. Miesięczna darowizna na projekt ponownego zalesiania na Półwyspie Olimpijskim. Te same lasy, które pomogły mi znów oddychać. Dobrze było dawać bez oczekiwań. Mój terapeuta nazwał to emocjonalną zmianą przeznaczenia. Powiedziała, że tak długo byłam osobą kontaktową w nagłych wypadkach, że zapomniałam, jak należeć do samej siebie. Spędziłam święto dziękczynienia ze współpracownikami, którzy gotowali z tutoriali na YouTube i śmiali się z własnych przypalonych ciast. W bożonarodzeniowy poranek piłam kawę w domu wypełnionym przyjaciółmi, którzy zamiast oczekiwań przekazywali sobie gry planszowe. Podczas sesji ustaliliśmy moje role rodzinne. Emocjonalny outsourcing, wyjaśnił dr Kessler. Zrobili z ciebie pojemnik. Przełali na ciebie swój stres i nazwali to bliskością. Przytaknęłam, wiedząc, że to prawda. Po prostu nie miałem na to słów. Rozmawialiśmy też o poczuciu winy. O tym, jak rodzice wychowali mnie w poczuciu odpowiedzialności za komfort wszystkich. Jak kruchość pogody ducha stała się osią, wokół której obracała się nasza rodzina. Ale teraz wybierałam nową orbitę. Taką, która nie wymagała ode mnie kurczenia się. Przestałem być czujny.
Przestałem czytać między wierszami półsłówek. Pozwoliłem ciszy się rozciągnąć. Aż pewnego styczniowego popołudnia do mojej skrzynki pocztowej trafiła bladoniebieska koperta. Bez adresu zwrotnego. Tylko moje imię i nazwisko napisane pismem, którego nie widziałem od dzieciństwa. Koperta była miękka na brzegach. Jakby była noszona przez kilka dni przed wysłaniem. W środku znajdowała się prosta kartka. Żadnych kwiatów, żadnego tłoczonego pisma. Tylko odręczne pismo Serin, mniejsze niż pamiętałam. Jestem ci winna przeprosiny. Możemy porozmawiać. Żadnych wymówek. Żadnych wyjaśnień. Tylko te słowa. Przeczytałem go dwa razy, zanim położyłem na parapecie. Leżał tam przez 3 dni, aż w końcu napisałem do niej we wtorek. Godzina 15 Grace i French Cafe. Odpowiedziała jednym. Będę tam. Przyjechałem wcześnie, zamówiłem herbatę miętową i wybrałem stolik blisko zaplecza. Kiedy weszła do środka, ledwo ją rozpoznałem. Zniknęły obcasy i kręcone fale. Miała na sobie szary sweter i nie miała makijażu, a jej włosy były splątane w węzeł, który nie wyglądał na przemyślany. Nie jestem pewna, od czego zacząć, powiedziała. Gdy usiedliśmy. Jej głos nie był roztrzęsiony. Był cichy. Nie odpowiedziałem. Czekałem. Chodzę na terapię, powiedziała. Od października rozwodzimy się z Calebem. Nie zrobił nic złego. Po prostu zbudowałam całą swoją tożsamość wokół czyjejś akceptacji, jego, twojej, mamy. Ciągle słuchałam. Mówiłam kłamstwa. Wielkie kłamstwa o tobie, o twoim zdrowiu psychicznym. Bałam się, że jego rodzina mnie nie zaakceptuje, więc przedstawiłam im wersję rzeczywistości, w której to nie ja byłam problemem. I pozwoliłam ci ponieść tego koszty finansowe, emocjonalne, wszystko. Nie czułam gniewu. Już nie. Tylko coś w rodzaju bólu złagodzonego przez czas. Nie proszę cię o wybaczenie, kontynuowała. Chcę tylko, żebyś wiedział, że teraz to widzę. Wszystko. Siedzieliśmy potem przez długi czas. Nie przytulaliśmy się. Nie rozmawialiśmy o przyszłości. Ale kiedy zapytała, czy chce zobaczyć program, w którym starała się o certyfikat wczesnej edukacji. Przytaknęłam. Nie byłyśmy jeszcze siostrami. Ale nie byłyśmy też sobie obce. I to w jakiś sposób wystarczyło, by zacząć. Teraz jest cicho, ale nie pusto. Stół, który zbudowałam z odzyskanego drewna, ma 6 niedopasowanych krzeseł, z których każde jest dziś zajęte. Przyjaciele podają sobie naczynia, opowiadają historie, uzupełniają kieliszki.
Nikt nie pyta, co przyniosłem, by zasłużyć na swoje miejsce. Po prostu robią miejsce. Po drugiej stronie pokoju Brian przyciąga mój wzrok i uśmiecha się. Nie jest to uśmiech, który o coś prosi, po prostu uznanie. Poznaliśmy się kilka miesięcy temu na spotkaniu technologicznym, w którym prawie nie uczestniczyłem. Zapytał, co robię poza pracą, a ja nie wiedziałam, jak odpowiedzieć. Teraz już wiem. Jestem gospodarzem, mentorem, piszę, żyję. Kiedy wszyscy wychodzą, myję naczynia w ciepłej wodzie i delikatnym świetle. Na półce nad zlewem leży mała złożona kartka, kremowy papier, atrament. Lekko rozmazana. Znalazłam ją w środku podziękowania od stypendysty z zeszłego miesiąca. Nigdy nie byłaś planem awaryjnym. Byłaś planem. Przesuwam palcem po słowach, pozwalając im się ułożyć. Przez lata oddawałem swoje miejsce przy stole i nazywałem to miłością. Teraz buduję własny kropka, a każde miejsce tutaj zostało zrobione z troską, a nie przeprosinami.